Co pan, panie trenerze, sądzi o takiej idei, żeby to kontynuować dalej?
Idea jest fantastyczna. Ja tak patrząc z punktu zawodowego, muszę powiedzieć, że ona się rozwija w sposób wręcz rewelacyjny. Za chwilę będzie finał, w którym zobaczymy kilku byłych reprezentanta kraju również, byłego, bo to był mój kadrowicz. Także z wielką przyjemnością patrzę, jak tak może mało znany turniej, bo ktoś by powiedział, okej, grają muzea, prawda? Ale ten turniej ma coraz większą rangę. Dotychczas był na Polonii Warszawskiej, dzisiaj gościmy na Wilanowie i sądzę, że dalsze edycje będą jeszcze ciekawsze.
Panie redaktorze, to bardzo nietypowy, nietypowy turniej piłkarski, który będzie pan miał przyjemność i my przyjemność, że będziemy pana słuchać, będzie pan relacjonował. Chciałam powiedzieć, że w finale znalazło się Muzeum Legii Warszawa, ale też Muzeum Niepodległości, które po raz trzeci znalazło się w finale. Dwa poprzednie turnieje wygrało. Co pan o tym sądzi? Legia Warszawa i Muzeum Niepodległości.
Zobaczymy, zobaczymy jaki będzie, jakie będzie to spotkanie. Dwa razy dwanaście minut, czy tych, podczas czasu gry będzie rozstrzygnięcie. Myślę, że sama idea turnieju jest jak najbardziej chwalebna i szczytna. Każdy turniej, gdzie ludzie mogą się ruszać, to, to cieszy. Ja myślę, że po sukcesach reprezentacji jest moda w ogóle znowu na futbol. To też bardzo cieszy, dlatego że zawsze reprezentacja była i jest lokomotywą taką pociągającą. Jest całe mnóstwo chętnych do naśladowania. Jednocześnie taki turniej jest okazją dla tych, którzy rozstali się z, powiedziałbym, zawodowym uprawianiem futbolu, do tego, żeby jednak gdzieś znowu się poruszać, gdzieś zaistnieć. Ale myślę, że najważniejsze jest to, że można grać, padają bramki. Myślę, że będzie wysoki poziom. No bardzo, bardzo piękna hala tutaj, gdzie rozgrywane jest spotkanie. Także czekamy na finał.